No, tak się tu buduje drogi. Fajnie. Kurczę, ale duże transformery. Tamta łupie kamyczki. Tam ma taką łychę dużą. No i co? Testujemy. 2, 2, 1, 300. Kurde, ale on klei. Naprawdę bajka, bez kitu bajka. Nie potrafię wam opisać, jaką daje frajdę jazda tym motocyklem. 2,20, 2,21. Jakie różnice? Na pierwszy rzut oka widzę tutaj jakiś taki, a tu nie ma. Reszta plastiki te same, inny wydech. Jest dobrze. Bez kitu. Motorek się mega słucha, zadowolony jestem strasznie. 21. Na razie same plusy. Na pewno ma jakieś wady, ale jeszcze ich nie znalazłem. No. Żarty się tu kończą. Jest gdzie spadać. Tu mi się podoba. Ale się wdrapaliśmy fajnie. Tu jakaś ścieżka zdrowia. Pojedziesz sam, tylko ci pokażę, o co chodzi. Rzucę sobie dwójeczkę. Przy takim czymś nie ma co szukać, wiesz, ani logiki, ani którędy. Dwójeczką na stojąco.
Może nad jeziorko pojedziemy zrobić kiełbasę. Tam jest. Jest jeziorko i padł pomysł na zrobienie ogniska na kiełbaskę. Ale kozacko. Jak ja to lubię, bez kitu. Ty pół baku wylałeś. Już masz połowę zbiornika teraz. Daniel jest tam, a my robimy rekonstrukcję wydarzeń.
Po śladach wynika, że tu jest początek.
Ale skąd on się wybił? Skąd się wybił? To zmierzmy kroki.
Ale daleko leciał.
1. 8 kroków. Oczywiście na kamerze wygląda, że nie ma odległości jak zwykle. Ale zmierzmy teraz kroki od miejsca lądowania do miejsca, gdzie wyhamował. Raz.
Motor cały.
17 kroków, Daniel.
No i super.
To jakieś 17 metrów.
Jest hard enduro czy nie jest? Kurwa, no dobra, cała, czekaj, sprzęgło jest tu. Pyka, kółko się trzyma.
Ty.
Dobra, tam tyle.
Lampa rozbita. A masz namiar na tego zająca?
No nie.
On miał pewnie nie miał polisy gnój, albo był pod wpływem.
Mam.
Hamulec, tył, tył! Mam tylny hamulec, ściskam go piętą. Jak mam problem palcami, to piętą. Odpalam, wiem, że jest jedynka. Naciągasz łańcuch. I już nogę mam tu, on już nie pojedzie. Była widoczność? Nie ma widoczności. Czas na przygodę. Nie, Daniel? To przebita guma. Ale mamy tu biliski.
Taka sytuacja. Tutaj zobacz, ale snit.
Nieźle. Wepchniemy tu parę kabanosków. I jedziemy dalej.
Ekstra.
I po to właśnie masz tu biliska, żeby nam nie zepsuło nic dnia. Jest przygoda, kolejna nauka, jedziemy dalej.
Dojedzie. Będzie słychać.
Duża dziurka. No zobaczymy, czy dają radę te tubilisy w takiej sytuacji, czy nie. To jest minus miękkich oponek, nie? Fajnie kleją, ale jest ryzyko przetargania. No ale mamy tubiliska, kabanoska.
Trzymaj. Jeszcze jednego rwać?
No myślę, że tak.
O kurde, jaki rąbany, oporny. Musi się lepić, żeby tam trzymał ciśnienie, nie? O kurde. Trzeba przy tym uważać, żeby nie przebić tubilisa. Teraz najmniej przyjemny moment tej całej imprezy. Znaczy zależy dla kogo nieprzyjemny, nie? Ja na przykład lubię ten moment.
Przemek zawsze tak. No w sumie lepiej tak.
Nie jest za sucho?
Posmarować.
Nie jest za sucho? Jak tu jest fajnie odcięte słońce, tu jest chmurka, jest cień. Byliśmy przed chwilą w tych kostkach, tam padało, jaka tam jest noc, a jesteśmy tu już jest zarąbiście, nie? 2 minuty, tylko trzeba uciec, wiesz. Góry są kozackie. Pięknie. Jak downhill na rowerze. <laughs> Silnik zgaszony i gonię chłopaków. Ale kozacko, pięknie. Woohoo! Ale idzie ta bestia. Woo! Oczywiście na filmie nie będzie widać, ale ci, co mnie znają, ojeju, wiedzą, że jak nie ma oddechu. Woo! Ale pięknie. I tak powstają właśnie nowe traki. Dobra, część pierwsza za nami, zaczynamy część drugą.
No, ale pion bez kitu. Nie widać tego, ale jest dobrze. Ale ta bestia idzie. Kurczę, uwielbiam ten motor. Normalnie po Polsce to zazwyczaj jeżdżę 2,5, ale jak jadę za granicę, daleko po górach ostro pojeździć, to biorę większy, 300. Mniej pali, mniej się męczy na przelotach. I dopiero tutaj jest miejsce, kiedy możesz wykorzystać tą moc. No najbardziej to lubię jeździć 150. <laughs> Ona się tak kręci, kurczę. Mam chyba z 18 tysięcy obrotów. No i pół tego silnika, co z tego motorka. Ła! Zjazd po różnych patyczkach, kamyczkach, gałązkach. Ciężar do tyłu, nie dociskać przedniego koła. Paluszek na hamulcu, drugi na sprzęgle. I lecimy. Kurde, jak wam powiem, jak tu jest stromo. Ojku. To jest to. Pięknie. A tym strumyczkiem do góry to musi być dopiero klasa. Kiedyś może będziemy mieć taką ekipę, która będzie wymagać więcej. Pięknie, naprawdę. Przynajmniej raz w życiu trzeba tu przyjechać z nami. Bez kitu. I tego się nie da znaleźć, kupić ani ściągnąć z internetu. Lecę za nimi. Do zobaczenia.